Powiem Wam, że ferie nam służą pod względem spania, e, więc śniadanie późno wjeżdża. E, Mam tutaj dwa opakowania twarogu. One chyba miały 260 gram, jedno 260. E, Do tego dodam dwa jajka. E, Tak jak widzicie, mam tutaj laskę wanilii naszykowaną. E, Na jedną e, taką kostkę twarogu e, trzy łyżki mąki pszennej, odrobina cukru. Nie będę to zagniatać. Nie będę tego blendować. To mam mieć takie grudy. Widelcem to będę tak, wiecie, dziabać. Z tego nam powstały takie dwa wałeczki. Teraz będziemy je kroić na małe serniczki. Dobra, Liwia, mamy to. Mamy to, dziewczynko.
Mamy? Tu, tutaj jest troszkę za gruby.
Mamy. Tarczy. Nie, jest idealne. Jest idealne. Proszeni do sklepu, kraina miodu. Co tutaj można kupić?
Tutaj jest taki miód pszczeli.
Tak, można.
Same pszczółki tu tutaj robiło, więc nie ma problemu. Można kupować.
E, mamy miód, propolis, e, pu- pyłek pszczeli.
Pszczeli. No i pani wie.
Same zdrowe rzeczy. Poproszę wszystkiego po jednej sztuce, po jednym opakowaniu.
A wiele to kosztuje?
Dzisiaj otwarcie sklepu to może, może jakaś promocja?
To za darmo, e, promocja.
Kraina miodu. Za darmo dzisiaj?
No.
Uuu. A czy może pan mi powiedzieć, jakie tutaj są miody?
E, to jest rzepakowy, to wielokwiatowy, a to, spadzio, to spadziowy.
Wy?
Mmm, pychota. Samo zdrowie. Do rosołku nie ma to jak świeża pietruszka.
Ale tylko lo...
Widziałam, jaki lód nosisz. Liwia też się ubiera, wiesz?
No ja, ja tylko lodu dotykałam, ale lepiej umyć.
Dobra. Dobrze, umyję, umyję. Dzięki.